To są cztery ninja, które były w sezonie jakim 11? W sezonie 12. No i tutaj, żeby do kolekcji, to jak wiadomo, brakuje mi tylko, powiecie, że dwóch. No w sumie to niezupełnie, ponieważ jak widać w sezonie 12 Zane'a nie było w tych strojach, jest tylko awatar Zane, ten różowy, piękny. Także brakuje mi tylko Nii. No ale na szczęście już ją zdobyłem. Cześć, tego bez kropka. Witam was znowu na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam wszystkich ninja z sezonu 12, ponieważ, tak jak to jest na tytule, w tytule, brakuje mi tylko tego ninja, żeby zdobyć wszystkich z tego sezonu ninja. Także jest to właśnie Nia, która była tylko w jednym zestawie i właśnie jej nie miałem od tego 2020 roku. Chciałem ją sobie parę razy kupić, ale troszeczkę była droga, ale teraz mi się udało ją kupić w dość rozsądnej cenie. No i teraz już tak, tutaj mamy tutaj tego Jaya. Halo, złap się, ostrość, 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 co jest? O, Jaya, Lloyda, Kaja, Cola oraz tego różowego Zane'a. No i teraz to już wam otworzę, spróbuję to wam tak pokazać, tylko nie mam żadnego tutaj, o nie, o nie, o nie. Nie mam żadnego statywu, wiem, to trochę... Dobra, to więc ten woreczek już nam raczej nie będzie potrzebny. Także to jest ta, uwaga, Nia, która mi się bardzo, ale to bardzo podoba w tym wydaniu. Okej. Bardzo ma ładny strój. No niestety nie ma tutaj naramiennika do niej, ale ja mam powtórkę i mam dwóch Jayów z tego sezonu. <laughs> Widzieliście to? Z tego sezonu. Także możemy teraz zdjąć ten naramiennik i dać go Nii. Okej, a więc to jest ta Nia. Jest ona bardzo, ale to bardzo ładna. Bardzo mi się tak jak już mówiłem, podoba. No i założyłem też jej te życie gracza. Dla mnie to jest trochę takie słabe, że mamy tutaj tak jakby no pięciu ninja, a wszyscy mają już jedno życie zużyte. Jak dla mnie w każdym zestawie powinien być inny. Na przykład w jednym, na przykład w sklepie dla graczy powinny być wszystkie życia. Na przykład w świątyni u Nagamiego powinny być, nie wiem, dwa życia. Żeby to tak się zmieniało, a nie, że mamy cały czas tylko to. No ale już na to przymknijmy oko i tak ta figurka jest bardzo ładna. I teraz taka ciekawostka. Wszystkie w minifigurki ninja, no oprócz Zane'a, w tym sezonie mają nową twarz. W sensie, jak wiecie, to takie podstawowe to są takie Tutaj się teraz wam wyświetlają na ekranie te podstawowe, a ja wam teraz pokażę te takie tutaj z tego sezonu 12. Dobrze, a więc jak się prezentuje ta Mina Cola i tylko też wszystkie te dostaniemy tylko w tym sezonie 12. W sensie, no wiecie, na początku, w sensie tutaj mamy takie, nie? Ale to już je widzieliście na początku tego odcinka. Jay, Nia, Lloyd, tak się też tutaj prezentuje. Kai. No i to już wszystkie, tak? Tutaj Zane tam troszeczkę z tyłu został. Okej, no to co? To już było wszystko w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i napiszcie też w komentarzach, czy chcecie dalej, żebym tak jakby tutaj dalej, no, troszeczkę złego słowa użyłem. Chodzi mi o to, że niedługo też będzie nowa figurka do mnie przyjdzie, która będzie takim jakby urozmaiceniem pewnego gangu. Muszę się trochę domyślać, kto to będzie. Także napiszcie w komentarzach, czy chcecie taki film, gdzie właśnie też go pokażę, tą figurkę. I co? To już było wszystko. Okej, no to pa!